Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zrobimy sobie film, w którym pokażę Wam nowości LEGO na 2023 rok. Zapraszam do oglądania. No to co? Najpierw wpisujemy LEGO, tutaj już mam nawet LEGO, strona główna, wchodzimy, następnie klikamy w nowości, OK, no to zaczynamy. Musimy sobie tutaj w filtrach trochę pozmieniać. Zainteresowania nie, dostępność, wkrótce dostępne, aż 111, na pewno tego nie zobaczymy wszystkiego, ale chociaż sprawdźmy te według mnie najciekawsze. Dobra, tematyka, zobacz więcej. I na początek moją jedną z ulubionych serii, czyli Star Wars. Jest tylko jeden set. Okej, ładuje się. I co to jest tuskański rabuś? Mamy tuskańskiego rabusia, to jest Brickheadz oczywiście i wygląda bardzo fajnie. Jak będzie trochę taniej na internecie, to na pewno go zakupię. Ale jeszcze pomyślimy. Ninjago, no to zapewne ogląda tutaj to wielu fanów Ninjago, więc sprawdźmy. Mamy Ninjago i na pierwszy ogień leci lodowy smok Zejna. Według mnie jest to jeden z lepszych zestawów LEGO Ninjago na 2023 rok. O, zobaczcie, tak on wygląda. Mamy tutaj Zejna, widzę Pixel i jakichś nowych antagonistów. Oczywiście jest piękny smok. Przejdźmy może do innych setów. Okej, lodowy smok za nami. Teraz Tytan Mech Jaya. Też bardzo fajny zestaw. O, tak się prezentuje. Dostajemy trzech antagonistów, Jaya i Nię oraz ten bardzo fajny mech. Okej. Co tu jest następne? Kreatywne pudełko z klockami ninja. No ciekawy jestem, jak to będzie. Już czekam, aby obejrzeć jakieś recenzje tego setu. No taki trochę mech, powiedziałbym. Tutaj jakichś uczniów mamy. Co to w ogóle jest? Widzę Senseja, Kaja, Nie. No ale, no nie najlepszy zestaw, bym powiedział. Dalej jeździec mech Kaja Evo. No może niektórym to się podoba, ale mi nie bardzo, nie bardzo powiem wam. To połączenie mecha z motocyklem Kaja, no nie bardzo, nie bardzo mi się to podoba.
Słaby set według mnie, ale wam to pokażę. Ok. No i także mamy dwóch antagonistów. Tutaj jest Nia i jeszcze Kai siedzi w swoim mecho motocyklu. Ok. Dalej Smok Ziemi Kola Evo. Moim zdaniem świetny zestaw, tylko te skrzydełka trochę takie małe. I co jeden antagonista na jakimś pająku dziwnym. Mamy także Kola. No fajny, tutaj rogi piękne. Wow, no mega to wygląda. Smok wodny Nii Evo. Tutaj też sobie zobaczmy. Oczywiście jak chcecie zobaczyć więcej zdjęć z danego zestawu, to wchodzicie na Lego Shopa i tam w nowości klikacie, tak jak przed chwilą ja. I co tu jest? Smok, który ma bardzo dziwne skrzydła. Powinno być to jakimś większym takim elementem zasłoniętym rozwiązane, a nie dwoma tymi jakby dużymi mieczami, że tak się wyrażę. I co? Antagonista Lloyd oraz Nia. Dalej starcie Lloyda z mechem Evo. Evo to jest chyba skrót od Evolution, jeśli się nie mylę. Napiszcie w komentarzach, czy mam rację. I co? Dwa mechy. Ten Lloyda jest fajny, w sumie ten też. I co? Złoty Lloyd. O, fajny fik. Oraz antagonista. Nie wiem jeszcze jak go nazwać, ale powiem wam, że nie wiem, taki ninjagowy zombie, taki trochę szkielet. No dziwne połączenie. Motocykl Ninja Lloyda. Mały zestawik, chyba 4+, z tego co mi się wydaje. Okej. Motocykl z tych dwóch elementów bardzo często w zestawach 4+ dostajemy właśnie tego typu motocykl. I co? Lloyd, antagonista oraz mini taka kapliczka z złotym mieczem. To jest ten miecz czterech złotych broni. Kaja. Odrzutowiec ponaddźwiękowy Jaya Evo. Odrzutowiec także fajny. Kosztuje 46 zł, więc taki mały zestawik z Ninjago mogę sobie kupić. Nie zbieram za bardzo Ninjago, ale już mogę kupić, nagrać Wam recenzję o Jay. Tutaj jest tylko o samochód wyścigowy Ninja Kaja Evo. O, bardzo fajna wyścigówka. No to mi się podoba. Jak znajdę jakąś ciekawą promocję, to być może, być może. I co? Jest Kai.
Kai z zestawów z Ninjago to już chyba wszystko. Teraz sobie tutaj musimy wyłączyć. O, Star Wars jeszcze. Serią, jaką wam pokażę, jest Lego Marvel. O, tutaj nie będę jakoś za bardzo ich omawiał. Nie znam się na Avengersach, na bohaterach. Tak z mojego punktu widzenia wam to króciutko opiszę. O, odrzutowiec taki Quinjet Avengersów. No, tak jak powiedziałem, nie znam się na tym, ale bardzo fajnie to wygląda, jako jakiś militarny samolot bez tych naklejek z tym logiem Avengersów, no to fajnie by się prezentował. Półce. Dalej Hulkbuster, bitwa o Wakandę, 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 coś w tym rodzaju, to się chyba mówiło Wakandę, z tego co się nie mylę. I co mamy? Hulkbustera. I tutaj jakieś minifigurki. No ci nawet nieźle wyglądają. A poza tym, no to tych dwóch nie znam. Dobra. Mam też shorta, w którym jest to upchane w jeden film wszystkie sety, ale jest także film na moim kanale, w którym pokazałem te zestawy, a właściwie to tylko zdjęcia w 2 minuty, a nie w minutę jak w tym shorcie. Jest to dokładniej pokazane, macie też tyły opakowania, więc Was serdecznie zapraszam. Upiorny jeździec, mech i motor. O, tam był też mech i motor Kaja, ale tutaj jest o wiele, wiele lepiej to rozwiązane i fajnie się prezentuje. Okej, dalej lecimy. Miles Morales kontra Morbius. Ładuje nam się samochód, super. Z tyłu widzę ten element. Kliknijmy tutaj. O, to bardzo fajnie wygląda do jakiejś makiety z Chimy, z tymi lodowymi wojownikami. To by naprawdę mega wyglądało. To jest antagonista. Mamy właśnie nietoperze, super zwierzaczki, których jeszcze nie posiadam. 120 zł. No myślałem, że będzie taniej, ale jednak jest to 120 zł. I z tego co mi się wydaje, to jest właśnie ten Miles Morales. A, i to jest ten Morbius, tutaj jest właśnie napisane. Lecimy z kolejnymi. O, trzy mechaniczne zbroje. Pierwsza to Hulka, zielona. Kiedyś pamiętam, były z Nexonites takie fajne zbroje. Nawet posiadam w swojej kolekcji dwie chyba, tak? I tamte były mega. Swoją drogą te też są fajne, ale tamte kosztowały po 35 zł, a teraz zobaczcie, inflacja robi swoje. 7 dych za mechaniczną zbroję Hulka. No, nie jest dobrze, ale pewnie będą jeszcze wyższe ceny, czego się naprawdę obawiam, bo chciałbym jednak dalej zbierać to nasze ukochane Lego. O, przybliżmy sobie. Hulk tutaj wystaje, trzyma coś w tej ręce.
Ciekawa zbroja, ale cena, no cena nie jest zbyt atrakcyjna. Mechaniczna zbroja Rocketa. Okej, mamy tego Rocketa, to jest pewnie ten Rocket. Tutaj wyrzutnia i pomarańczowy mech. Ciekawie się prezentuje, choć mamy chude nóżki, które niezbyt dobrze wyglądają. Powinny być według mnie bardziej tutaj rozbudowane i na pewno lepiej by się to prezentowało. I ostatnia mechaniczna zbroja jest zbroją Thanosa. Okej, widzę rękawice nieskończoności, znam ją akurat. O, super wygląda. No, ten mech jest chyba najlepszym z tych trzech. Złote elementy. Tutaj pewnie to jest naklejka, ale już niech im będzie. Mamy broń. No, fajnie to wygląda, naprawdę mega. I są przede wszystkim bardziej rozbudowane nogi, nie tak jak tu. Okej. Następne sety. Tutaj wykasujemy. I może Minecraft. Tak, Minecraft miał być. 7 zestawów. Bitwa w mrocznej głębi. 299 zł. Taka bardziej mała makietka firmy Lego. Oficjalna. Tak wygląda. I dalej już może szybciej trochę polecimy, bo ten film będzie trwał <laughs> wieczność. Rezerwat pandy. Bastion miecza. Bastion miecza 210 zł. Okej. No fajnie wygląda, to jest ten mecz. Znaczy się miecz, jaki mecz? Ciągle mi mundial w głowie. Mamy miecz, ten minecraftowy. Ośnieżone szczyty. Taki śnieżny zestawik na zimę, jak najbardziej fajny. O, drzewko ośnieżone. Jakiś tutaj Steve, Creeper widzę, Arena Endu. No taki biedny zestawik, powiedziałbym. Za bardzo mi się nie podoba. Trochę słaby. No, ta konstrukcja nie wygląda dobrze. Ale chociaż minifigurki fajne, jakaś tarcza. Widzę tutaj zbroję. Oj, jest ten, nie pamiętam jak on się nazywał. A, Enderman, no, Enderman. Pszczeli ul. Już mieliśmy ul z Minecrafta, więc taki trochę odgrzewany kotlet. Duża pszczoła widzę. Tutaj jakaś figurka dziwna, nie wiem co to jest. I ostatni set z Minecrafta na 2023 rok. To taki mniejszy, tak, za 46 zł. Ja posiadam już taki jeden, nawet tutaj mam go przy sobie. Jest to ten mój to rafa koralowa chyba, a tutaj też tego typu mały secik. Drzewko bardzo fajnie wygląda. A ostatnią serią, jaką Wam dzisiaj pokażę, będzie City i widzę, że mamy aż 21 zestawów, więc przygotujcie się, jeszcze odznaczymy Minecrafta.
Okej. Jest? No. Akademia Policyjna. Akademia Policyjna. 420 zł. O, ścianka jakaś wspinaczkowa. Mamy linę. O, lina długa jest z Lego. Tego chyba jeszcze nie było. Ja mam taką krótszą, taką jakąś taką, o. Ale tu jest 3 razy taka, więc naprawdę fajnie. Dalej. No, Akademii Policyjnej jeszcze nigdy nie dostaliśmy z Lego. Parking dla pojazdów uprzywilejowanych. Co to jest? Straż, ambulans. Tutaj mamy znaki, policja. No, według mnie słabo. Według mnie słabo, ale ocencie sami. 300 zł. No, nie za dobrze. Terenowy pojazd Straży Pożarnej. Tutaj tak to wygląda. Strażacy. No, niezły. Następny warsztat tuningowania samochodów o 230 zł. To bardzo dobrze wygląda. Ciężarówka na turniej gier. O, i tutaj też jakaś nowość, taka nowość, że tego jeszcze nie było. Mamy pad, tutaj jakieś dwie postacie. Bardzo fajnie to wygląda. Jacyś gracze tutaj nawet są. 200 zł. No nieźle, nieźle. Ciężarówka recyklingowa. Mogli już to nazwać śmieciarka po prostu, ale niech tam będzie, bo o, no super wygląda. Ja mam już śmieciarkę, trochę inną, taką pomarańczową, ale ta jest o wiele lepsza według mnie. 150 zł. No trochę według mnie za dużo. Kiedyś to mogliśmy takie coś kupić za 70 albo 90 zł. A teraz to tak wygląda niestety. Posterunek policji, pościg. O, pamiętam, że było coś takiego z serii Juniors. Jeszcze kiedyś była seria Juniors, to dostaliśmy tam właśnie takie coś. A tutaj to też odgrzewany kotlet. I nie wygląda to zbyt dobrze. Z tego, co mi się wydaje, jest to 4+. Tak, to jest 4+. Remiza strażacka. Coś tego typu, nawet bardzo podobne. Ten sam kształt mniej więcej był, nawet była taka zjeżdżalnia. Było też w serii Juniors. Także odgrzewany kotlet 150 zł. Ile? No, bez przesady. 4+. Ajajaj, to City zaskakuje, ale no negatywnie. Choć tutaj mamy przygody samochodem terenowym z napędem 4x4. Powiedzmy, że to jest taki monster truck i wygląda bardzo fajnie. Jeszcze namiot z Lego. Super, super, bardzo mi się podoba.
130 zł, nie jest najgorzej. Okay. Szkolenie psów policyjnych w terenie. O, i także świetny set. Zobaczcie na tą figurkę. Tutaj te ręce, kiedyś był taki pan przebrany za kaktusa i tutaj właśnie także są użyte takie same ręce. Mamy na smyczy pieska policyjnego. Tutaj jeszcze małego pieska. To jest owczarek niemiecki, z tego co mi się wydaje. Łódź strażacka. Kolejny secik. 90 zł. No, może być. O, fajna łódeczka. Powiem wam, bardzo fajna łódeczka według mnie. Koparka. To jest 4+, czy nie? Zaraz zobaczymy. Nie, to nie jest 4+, 5+. No prawie 4+. Koparka. No trochę słaba, trochę słaba. Mi się to za bardzo nie podoba. Jedynie ta szufla fajnie wygląda. Pingwinia furgonetka ze slashem. 85 zł i wygląda mega. Mamy już kilka takich furgonetek, właśnie był food truck, była pizzeria taka, był nawet warzywniak taki jeżdżący. Były oczywiście także policyjne. Elektryczny samochód sportowy. Nie wyścigowy, tylko sportowy. Mamy tutaj fotowoltaikę, żeby ładować samochód. I bardzo fajny, taki nowoczesny samochód. Mamy dach jako szybę, karetka weterynaryjna. Mimo że jest to 4+, to są dwie bardzo fajne minifigurki. Zapewne to są nadruki, więc też świetnie, bo w serii 4+ zwykle dostajemy nadruki na różnych samochodach. Dwa zwierzątka, piesek i kotek szary. 46 zł, nie najgorzej. Motocykl policyjny, pościg za samochodem. Tak wygląda. O nie, ten samochód źle wygląda, on bardzo źle wygląda. Według mnie to jest porażka. No, ocencie go sami. Tutaj ten przód jakby zderzak odleciał. Mech. Jeszcze kolejna strona. Kład i siedlisko wydry. Zapewne kupię ten secik. Ciekawe, czy tu są te obrotowe koła tak na boki, co się ruszają. O, wydry dwie. No super. Drzewko w lesie, jakiś potok, traktor w parku. Okay. Wiewiórka. Wiewiórki raczej nie było jeszcze w Lego. Za 46 zł taki secik jest bardzo fajny. Ja widziałem kiedyś takie traktorki. To są takie meleksy chyba. Tak mi się wydaje. Wóz strażacki 4x4. 46 zł. O, w 2023 dostaniemy bardzo dużo takich mniejszych secików. Coś dla mnie, ja lubię takie małe. A zwłaszcza lubię małych zestawów robić recenzje, bo te większe jakoś ułożyć przed kamerą i w ogóle to nie jest zbyt przyjemne do nagrywania. Tak to wygląda.
Według mnie świetnie. I dwa ostatnie sety. Cybermotocykl oraz motocykl kaskaderski z niedźwiedziem. Cybermotocykl kaskaderski 36 zł. Ajaj, to jest bardzo drogie, to jest bardzo drogie. Powinno to kosztować maksymalnie dwie dychy, ale pewnie w sklepach po tyle uda się znaleźć. Ostatni set na dzisiaj. Tak, motocykl kaskaderski z niedźwiedziem. Taki niedźwiedź. Jest to przebranie oczywiście i super wygląda, choć tak jak powiedziałem, cena jest zbyt duża. No to co, dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to napiszcie w komentarzu inflacja, inflacja, bo tutaj ceny są niemałe, no to napiszcie inflacja, a ja Wam życzę udanego dnia bądź też wieczoru. Zapraszam na kolejne filmy. Do następnego. Cześć!